Już?
Hmm?
Wojtuś, a powiedz pociąg.
Bidom.
A powiedz dom.
Dom.
A powiedz deszcz.
Deć.
A powiedz dwa.
Dwa.
A powiedz perra.
Baje.
A powiedz brownie.
Baje.
A powiedz drzwi.
Drzwi.
A powiedz okno.
Oko.
A powiedz nos.
Mać.
A powiedz woda.
Wida.
A powiedz lampa.
Bada.
A powiedz balon.
Bunny.
A powiedz bombka.
Bonda.
A powiedz klata.
Kata.
A powiedz serce.
Se.
A powiedz kocham.
Gosia.
A powiedz proszę.
Basia.
A powiedz włosy.
Waje.
A powiedz wąsy.
Fusie.
A powiedz broda.
Włoty.
A powiedz dziecko.
Guście.
<laughs> A powiedz dzielny.
Gnie.
A powiedz babcia.
Baba.
A powiedz dziadek.
Gody.
A powiedz tata.
Tata.
A powiedz mama.
Mama.
A powiedz kotek.
Koto.
A powiedz czekoladka.
Tata.
A powiedz zupa.
Wusie.
A powiedz Kasia.
Kasia.
A powiedz ciocia.
Tutu.
A powiedz wujek.
Wuja.
A powiedz Ola.
Oja.
A powiedz kawa.
Kaja.
A powiedz blog.
Dwa.
A powiedz jeszcze raz kocham.
Kasia.
Dziękuję.